Dzień kolejny, godzina ósma zero zero, a ja cisnę na drugą stronę do Gujany. I zobaczcie, w tej cenie, co wczoraj teoretycznie zapłaciłem, cisnę sam, ziomeczek, ziomeczek wziął ode mnie dwieście dolarów e, surinamskich i ciśniemy. Więc zajebiście, podoba mi się to, zaraz od razu później po prostu wrócę sobie, więc spoko, fajnie. A tutaj właśnie jest ta chyba, można powiedzieć, fawela. No tutaj to się musi dziać w weekendy. A pewnie codziennie coś tu się odpierdziela. Okej, misja wyprawowa po hajs e, zakończona sukcesem i w ogóle <clears throat> dopiero teraz zauważyłem i w sumie do mnie to dotarło, że w Surinamie, yy, teraz sprawdziłem w internecie, Surinam i w Gujanie ruch e, na drodze odbywa się po lewej stronie, a nie po prawej stronie. Dobrze, że to zaobserwowałem, bo mówię, kurde, jakoś dziwnie e, patrzę, jeden, jeden samochód ma po prawej stronie kierownicy, drugi, trzeci, mówię, kurde, coś jest tutaj nie tak, coś przegapiłem. E, nie wszystko sprawdziłem. No i tak, teraz sprawdziłem w internecie, się okazało, że po lewej stronie jeździmy w Surinamie i w Gujanie, więc e, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, bo to na pewno naprawdę przydatna informacja. No niestety pada. Jest godzina, nie wiem, ósma dwadzieścia. Do dziesiątej muszę i tak poczekać na, na wyrobienie dokumentów dla, na motocykl, więc jeszcze mam chwilę. Mam nadzieję, że to przejdzie i nie będzie jakoś e, mocno padać dzisiaj. Ale swoją drogą e, muszę się przygotować, już wiem, że nie wiem, dwa trzy tygodnie będą naprawdę ciężkie na tej wyprawie. Będzie bardzo dużo deszczu, e, będzie mokro. Moje rzeczy wszystkie też nie powysychają, tak samo wczoraj trochę zmoczyłem spodnie i no nie są suche. Tam się coś suszy, ale się wysuszy, nie wiem. A w ogóle wczoraj byłem w takiej miejscówce tam po stronie gujańskiej, Gujany francuskiej, że no trochę cringe'owo było, tak tam człowiek się nie czuł pe-, nie, pewnie tak bardzo, bo wszyscy wiecie, ciemnoskórzy i to bardzo ciemnoskórzy, dredy, każdy, e, rasta, rasta, tam się ten zio-, zioło czuć jak jarają, no klimat, kurde, powiem wam, takiego to ja jeszcze nie widziałem. Do tego, nie wiem jak to można nazwać, jakaś fa-, fawela, no nie fawela, bo to był taki blok, gdzie tam ludzi to jeden na drugim mieszkał, syf i w ogóle, więc <laughs> no wczoraj była przygoda, dzisiaj już troszeczkę na luzie, bo to poranek, to wszyscy, wszyscy śpią. A w ogóle pokażę wam mój pokoik. A tak właśnie on wygląda. Nic specjalnego tam, a jakaś po prostu szpona. Tu na dole też szpona, po prostu, e, deska wbita na gwoździe. Łóżeczko. Tutaj moje ciuszki się suszyły wczoraj, niestety klima nie działa. Jedynie, e, jedynie daje co? Mm, daje wiaterek, więc, e, łóżko też sobie wczoraj przesunąłem, żeby po prostu spać nad, e, chociaż nad tym wiatrem. No i co? Już powoli się pakuję, bo zaraz muszę iść motocykl, e, robić papiery, a to kibel. A to chyba już wczoraj pokazywałem, a może i nie.
Jak tam się coś zrobi, to trzeba z kraniku nabrać wodę do tego właśnie wiaderka i tam wlać. No i taki, taki mamy klimacik. W ogóle tutaj już, zobaczcie, to jakoś popękało. Tutaj też cała ściana pęknięta, ale zamalowali <laughs> farbą, trochę się rozeszła. No i tak to wygląda. No cóż, i to za trzydzieści eurasów taki nocleg. Ale tam dosłownie za płotem jest yy, odprawa celna, więc bardzo blisko. Dobra, ogarniam się i spadam. Na chwilę obecną nie widzę w ogóle szans na przejaśnienie. O, tutaj jest i moje moto. Stoi. Good morning. Stoi. Ciekawe, czy pani już jest. Czy jej nie ma? Nie, jeszcze nie ma chyba. Ech, powiem wam, że ta pani wydawała się być bardzo sympatyczna i taka pomocna, ale nie wiem, czy nie załadowała w U, ponieważ miała być o dziesiątej. Ziomeczek do niej właśnie zadzwonił tam, e, dziesiąta trzydzieści tutaj byłem. Powiedziałem mu, że będzie o jedenastej. Jest godzina jedenasta dwie i dalej jej nie ma. Sklep, w którym e, teoretycznie miałem kupić ubezpieczenie, jest również zamknięty. E, dzisiaj jest niedziela, więc wydaje mi się, że po prostu ona nie pracuje w niedzielę, tylko tak odwleka, odwleka e, ten przyjazd tutaj do, do roboty i pewnie w ogóle nie przyjedzie. Tak mi się wydaje. Takie mam dziwne przeczucie. Bo <laughs> no bo to są jakieś śmieszne komedie tutaj się dzieją się, więc nie wiem. A w ogóle, a w ogóle dzisiaj są wybory prezydenckie w Surinamie. Jeżdżą e, samochody z flagami, samochody z... E, o, chyba może przyjechała, kto kogoś tutaj widzę. Samochody z flagami, samochody z wyborcami, z tym wszystkim. O, o, są panie. O, tak jak możecie zobaczyć, ten gościu w żółtych z napisami A B O, nie wiem, czy to jakaś partia, czy co, ale pewnie tak. Więc tak ludzie jeżdżą, flagi porozwieszane. E, flagi porozwieszane na ulicy, na łódkach, e, na samochodach, przy klamkach. No całe miasto, całe miasto, całe miasto żyje tymi wyborami. Prawie jak u nas. I teoretycznie w tym samym czasie się to odbywa. Prawie że. Między pierwszą turą a drugą jest tydzień przerwy. Znaczy tutaj jest w środku tygodnia. Słuchajcie, mamy to. Właśnie będę wyjeżdżał motorkiem. Tutaj pani mi pomogła. Mi pomogła. Zadłany. Dziękuję bardzo. Thank you very much. Tam mam wyjazd. I ciśniemy. Panie wypisały te dokumenty, kurde, wczoraj mogły to wypisać w sumie. Na, ja myślałem, że to musi być jakiś, kurde, system. One to no, po prostu no, Po prostu wypisały to na ręcznie. O, tutaj sobie grillują, a ja muszę ruszać. Okej. Chyba mam wszystko. O, tam mój amigo, ten poganiacz. Ah! Może jeszcze niepotrzebnie tutaj stoję o tej godzinie. Dobra, czternasta będziemy. Oby, oby. Ciao. Aż mi się okulary pocą od samego stania. Ciao, ciao. No, ciao, mi amor. Proszę. Ciao. Tylko muszę pamiętać, że tu się jeździ po lewej stronie. Bo... <laughs> Bo pewnie wczoraj jakbym ruszył, to bym kurde o tym nie pamiętał. A, tam muszę jechać. Dobra, już, już czaję bazę. Czaję, czaję bazę w tamtą stronę. Mam cisnąć. Dobra, pogoda jest jaka jest. Dwie godziny, nie jest to nie wiadomo ile. Więc liczę na to, że szybko dojadę do swojego celu. Patrzyłem, czy kamera działa, wszystko działa. I będzie cac, jeszcze muszę gdzieś na jakiś C P N zajechać. No oczywiście mogłem wczoraj zatankować po stronie Gujany Francuskiej, ale jakoś tak stwierdziłem, że no, może tutaj będzie lepiej zatankować, więc nigdzie nie tankowałem. Teoretycznie na jakąś stówkę jeszcze mam kilometrem paliwa. Zresztą w karnistrach mam paliwo, więc ciśniemy, lecimy z tym Surinamem. Yeah, wszystko zrobione. W ogóle jadę i nie łudzę się, że e, dojadę suchy, bo samo pocenie mnie tak zmoczy, że nie potrzeba deszczu. Ale powoli po prostu sobie to w głowie układam, że no niestety, ale muszę być... E... Czekaj, może to tankuję sobie. Muszę być tutaj po prostu taki e, bardziej spokojny. Open Soul. Ciekawe, czy tu mają gazolinę jakąś normalną, czy co oni tutaj mają. Because it's gasoline, you have a different gasoline on only, only one.
Regular.
Regular, aha, okay, regular, you have a different? Because I, I need a good gasoline. It's regular, it's, it's regular.
Yes, it's regular. Yes, regular.
Okay, <laughs> but this is a different. Okay, get me a full.
What's your channel? Do you have a, a channel?
Yeah, YouTube channel and Instagram.
What Instagram?
Yeah?
What what's it?
You can scan this Q R code, is my Instagram. johnny travel dot p l. It's work? Maybe. Yeah? Ah, you escape it. JohnyTravel. Yes, it's me.
Can I use?
Yes.
Because I need to uh, uh, slowly.
Okay.
Because inside I get filter. Oh, sorry.
Ah, oh.
It's not working. Oh, fuck. <laughs> Now it's working. <laughs>
Um, I said that you forgot.
No, because I, I have inside the filter, so I don't, don't need this one. No i dobra, pierwsze tankowanie w Surinamie. Powiedział, że to jest regular, nie wiem, co to znaczy regular. Nie wiem, ile to będzie mnie kosztować. A jakieś tam dziwne są ceny. Tankowałem, zapłaciłem tyle. Zobaczymy tutaj, o, ziomeczek ze mną gada. <laughs> I recording you. <laughs> Today is a vote.
Yeah, I photo to the next person.
Uh, but, but the pre pre president?
Yes.
Okay. This guy is a go to the president?
No, no, no. This one is just a
Ah, okay. Okay.
really assembly.
Thank you very much, man.
No thanks, man.
Dobra. Tak jak widzicie, o proszę, tutaj kolejny ziomeczek z flagą. Dzisiaj odbywa się głosowanie na prezydenta, więc wszyscy popierają tych swoich kandydatów. Dobra, a my lecimy. My jesteśmy zatankowani na full, więc na jakiś czas nam mi paliwa na pewno wystarczy. Ba, bardzo, bardzo długi czas. Muszę tylko skasować. I ciśniemy, let's go. Ciao, see you. Ja trochę po takiemu, trochę po takiemu. A to taka typowa wioseczka surinamska. Jakiś punkt medyczny. Tak jadę i sobie myślę od samego, w sumie od samego rana jak wstałem, że e, chyba to będzie najcięższy okres podczas mojej podróży, te nie wiem ile, dwa, e, trzy tygodnie, e, które mnie czekają, to będę miał naprawdę tutaj ostry pierdol, bo to inaczej tego nie można nazwać. A to wszystko przez to, że jestem w akurat porze deszczowej. Nie będzie to łatwe. Mm, przygotowuję się na to, że moje ciuchy będą e, mokre. A tutaj zobaczcie, jakiś kompleks szkolny. Bardzo ładny. Sporo budynków. No więc przygotowuję się na to, że będę codziennie mokry i na przykład będę musiał też te mokre ciuchy zakładać kolejnego dnia rano. Yy... Muszę sobie to tak Uzmysłowić i po prostu, żeby później spokojnie jechać i tam, wiecie, nie marudzić albo się nie denerwować, że nie wiem, a znowu jestem mokry. To taki proces będzie teraz trwał przez te najbliższe dni załatwiania wizy do Gujany, e, chillowania tam w tym e, stolicy w Surinamie, a później w drodze do Georgetown. No proszę. <laughs> O, o kurde. Tutaj to dopiero nygusy mieszkają. No proszę, to jakieś ladies idą. Tutaj gentleman. No i wszyscy w strojach partyjnych. Koszulki, czapeczki, flagi. Dzieje się, dzieje się. O. Tam odbywa się głosowanie. Zobaczcie na to. On żywy? Żywy, ale wężysko. Ale wężysko. Jakaś kobra. Hej, jest, w końcu spotkałem żywego. Żywego węża, nie tylko rozjechany. Kurde, myślałem, że coś jedzie. Się przestraszyłem. Po prostu leżał sobie i się wygrzewał. Skubaniec. Ale fajnie, fajnie zobaczyć. Ja chyba tam powiedziałem kobra. Nie, to a, a może i nie. Ale to raczej był bardziej boa. Ojej, miał grzechotki z tyłu. Takie umaszczenie miało jak jakiś boa. Tak mi się wydaje. No ale fajnie, fajnie go spotkałem.
Nawet super się zrobiło, słonko wyszło. Wiesz, chmury cały czas jest zachmurzone, ale słońce się przebija i przyjemnie się jedzie. Kolejna jakaś wioska. Ale poszedł. Patrzę po samochodach, to dosyć nowe tutaj mają auta. Ale naprawdę ta zieleń jest tutaj super. Hej. Co tu się odpierdala? No, jakiś ten. Hello?
Speak Dutch, English.
English?
Okay, you get us down by the border?
Yeah?
Okay, it's good. Have a nice.
Okay, thank you. Have a nice good day.
Yes, same to you.
Thank you. A tutaj zobaczcie, żółci szaleją. Ja zobaczę, że są dwie partie, żółci i fioletowi. <laughs> O, jest i fioletowa. Kobitka. No to takie prawdziwe święto. A jeszcze są pomarańczowi. Opa. To, to niczym takie święto dla wszystkich ludzi. Po prostu ludzie się, się spotykają, za którą partią są, siedzą, kwestują, piknikują. Tak wydaje się, że to w takich pokojowych bardzo nastrojach wszystko przebiega. To jakaś chyba trochę biedniejsza część wioseczek, bo ludzie mieszkają w takich drewniaczkach też, jak tutaj. Kolejny punkt wyborczy. Tu nie ma czegoś takiego jak cisza wyborcza. Tu jest impreza. O ja. <laughs> Ja Ola zamiast hi to ja Ola. E. Ale jakoś nie mogę się przyzwyczaić, że mogę tutaj po angielsku mówić. Teraz jadę przez jakieś takie troszeczkę większe miasteczko. No jest bardzo sympatycznie. Tu oczywiście też kwesta, kwesta trwa. Bo nawet szalika mają. Tak jak widać. Dzieciaczki wszystko.
<laughs> Nawet dzieciaki się śmieją, że mi motocykl zgasł. No dzieje się, dzieje się. Są czerwoni, są zieloni, są pomarańczowi, są fioletowi. I chyba uda mi się dzisiaj dojechać bez ani jednej kropelki na, na moim ubraniu. Mam co prawda jeszcze trzynaście minut, ale nie zapowiada się nic, co mogłoby e, sprawić, że będzie padać. Wręcz odwrotnie, robi się coraz ładniej. No i fajnie, fajnie. O tutaj co to jest? Meczet. Islam. Tutaj też jakiś... Tu chyba jacyś Hindusi, albo nie wiem co to jest. Księżyc z gwiazdą. Nie wiem. W ogóle dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że ja dzisiaj na swojej trasie nie widziałem praktycznie żadnej ciężarówki. No właśnie. No dzisiaj niby jest niedziela, więc nie wiem, może nie mają zakaz w weekend jeździć te ciężarówki, ale no nie widziałem. I oto stolica. Nie ma tu jakichś spektakularnych wieżowców, jak na razie. Może tam gdzieś jak pojedzie się dalej, to coś będzie. No i witam ze stolicy serdecznie się z wami. Obserwuję, patrzę jak to wygląda. No jest całkiem fajnie, zielono. Sporo zieleni. Też miejsce, w którym ja znalazłem nocleg, pani w urzędzie celnym mówiła, że właśnie to jest bardziej tak, no, że więcej natury tam jest w tym miejscu, co, co wypadł mi pierwszy nocleg, bo to drugie to powiedziała, że tak o, ale w tym pierwszym to jest mój bardzo, bardzo dużo natury, więc jadę, zobaczę jak to wygląda. No najgorsze, że nie ma klimatyzacji, więc kurde, no nie wiem, czy poradzę sobie z tym bez klimy, czy eee, dwa razy więcej bym musiał zapłacić i miał klimatyzację i wtedy, wtedy też bym miał Kuchnię, salon, to taki już, wiecie, apartament można powiedzieć, mieszkanie. No normalnie tutaj przy tych wszystkich partyjnych to normalnie kwestują, piknik jest, grill jest. Więc to bardziej taki, taki festyn się z tego robi. Kasino działa. Co tu jest? Budyneczki takie fajne. O, proszę, tu jakiś kościół też drewniany. Nie wiem, czy to nie jest ten... Ee, nie jeden, ale największy kościół drewniany w Ameryce Południowej. Tak mi coś się gdzieś obiło o uszy i taką informację gdzieś znalazłem. Ale nie będę was wprowadzał w błąd. Muszę dzisiaj sobie popatrzeć, poczytać. No fajna część miasteczka, fajna. O, tutaj jaki ten budynek. Kurde, nie po tej stronie chciałem jechać. To była moja część. No dobra, zaraz sprawdzimy, co tu jest. No dobra, słuchajcie, słuchajcie, cały czas mówię, słuchajcie, zabukowałem się w tym hotelu. To był mój pierwszy wybór. Mają jednak e, klimatyzację, więc fajnie. E, będę miał klimę, bo tego się obawiałem, bo na bookingu było bez klimy trzydzieści trzy euro za pokój z klimą. Jest ok, ale mogło być taniej. Oh. Can I get my luggage to the my room? A, okej. Więc to jakieś koło sto pięćdziesiąt ziko. Kolejny, kolejny, tam gdzie znalazłem to sto osiemdziesiąt ziko by mi wyszło, więc no cóż. Dobra, tutaj zaparkuję sobie i jest zajebiście. Dobra, idziemy do mojego pokoiku. Fajna okolica ogólnie, lubię takie właśnie stare budynki. A tutaj naprawdę będę miał co robić, łażenia z kamerką. Jak załatwię oczywiście już wszystko w ambasadzie. Zresztą nawet jak do ambasady będę szedł, no to będę mógł sobie ponagrywać. Pytałem się gościa, czy nie ma problemu z używaniem telefonu. Powiedział, że nie, więc no spoko. Dobra, wszystko jest, wszystko jest cacy, jestem zadowolony, nie wymyślam już nic, że mogłem, nie wiem, znaleźć sobie lepszy czy nie lepszy. No tyle, że mogłem mieć tam z tym, wiecie, całe mieszkanie, nie? No ale czy... No ale zawsze te trzy dyszki, cztery dyszki są do przodu, nie? O, proszę. Jest i basenik. Jest nieźle. Trochę płytki, no ale cóż. Tu ktoś się poszczał. Number three.
Więc here the four. Trzy jest tutaj. Okej, fajny. No spoko. Kibelek to tamto. Dobra. Jest okej. O, okularki mi spadły. Jest okej, podoba mi się. Jestem zadowolony z mojego wyboru.